Oto szybki przegląd sukcesów
A great success!
niedługo zdymisjonowanego ministra Dariusza Wieczorka. Odebranie środków polskim uczelniom. Na dzień dobry.
Dzień dobry, zastałem Jolkę?
Gdy tylko przejęli władzę, zabrali 1 300 000 000 złotych na inwestycje. Decyzję podjął osobiście premier Donald Tusk zaledwie 6 dni po tym, jak został premierem. Ale oczywiście minister Dariusz Wieczorek milczał bardzo wymownie. Zniszczenie IDEAS NCBR. Profesor Piotr Sankowski, światowej klasy ekspert, został odsunięty od kierowania IDEAS NCBR, Polskiego Ośrodka Badań nad AI. Kogo wstawiono na jego miejsce?
Ktoś! Ja! Ja! Ktokolwiek! Wybierz mnie!
Jednego z kolegów pana ministra. Na szczęście presja opinii publicznej i światowych ekspertów spowodowała, że tę decyzję zmieniono. Polityka wkradła się również do sieci badawczej Łukasiewicz. Profesor Alicja Bachmatiuk, światowej klasy ekspertka, straciła stanowisko, bo odmówiła wykonania różnych politycznych decyzji. Oceania. Zezłomowanie polskiej nauki. Obecny rząd planował wstrzymać finansowanie Oceanii, jedynego polskiego statku badawczego zdolnego do operacji poza Bałtykiem. Pod presją naukowców i opinii publicznej przyznano minimalne środki na utrzymanie. To symbol, jak niewiele dla rządu znaczy nauka i innowacje. Taśmy Wieczorka. Minister Wieczorek grozi likwidacją uczelni w Grudziądzu, jeśli rektor nie poda się do dymisji.
To jest igranie z ogniem. Jeżeli coś się stanie jutro takiego, że generalnie pan tej rezygnacji nie składa, to my będziemy musieli inaczej podejść do tej szkoły.
Tak. No tak.
Naprawdę wschodnie standardy dla lewicy są widać mocnym wyznacznikiem. Akademik za złotówkę. W kampanii wyborczej obiecano obniżenie kosztów akademików do symbolicznej złotówki. A jak jest?
A to była ściema.
A.
Ministerstwo nie przeprowadziło nawet analizy całościowych kosztów tego projektu. 1000 złotych dla każdego studenta. Kolejna obietnica lewicy, która została złożona w trakcie kampanii wyborczej. Minister Wieczorek przyznał, że ten pomysł nie znalazł się nawet w umowie koalicyjnej.
Tego nie ma wpisanego w umowę koalicyjną. To jest pewien błąd, który wszyscy popełniamy.
Pewien błąd.
Było to wyłącznie narzędzie wyborcze lewicy, które okazało się zwykłym kłamstwem. Ujawnienie danych sygnalisty. Sygnalistka zgłasza nieprawidłowości na Uniwersytecie Szczecińskim. Jak informują media, dane tej osoby zostały przekazane rektorowi Uniwersytetu Szczecińskiego. Afera, która powoduje, że zaufanie do ministerstwa znacząco maleje. Nepotyzm i skandale. Słuchajcie, co za przypadek. Żona ministra Wieczorka została dyrektorem jednej z jednostek na Uniwersytecie Szczecińskim. Odbyło się to dlatego, że został zmieniony regulamin.
Co za przypadek.
A jednocześnie w podobnym okresie rektor tej uczelni dostaje podwyżkę do 54 tysięcy złotych, choć uczelnia ma ujemny wynik finansowy. Same przypadki.